Moja ukochana, posłuchaj tego, co dziś otwiera się przed tobą, bo nie jest przypadkiem, że twoje oczy spoczęły na tych słowach. Wkrótce poznasz adwokata, który odegra rolę, jaka w tajemniczy sposób dotknie twojego przeznaczenia. To spotkanie nie mówi jedynie o czymś ludzkim, lecz o boskim tchnieniu, które objawia się poprzez subtelne znaki, ukazując ci drogi, które dotąd wydawały się ukryte. W twoim życiu jest głębokie powołanie, a niebo mówi ci, nic z tego, co przeżyłaś do tej pory, nie było daremne. Każda łza, każde milczenie, każde oczekiwanie zachowane w sercu było częścią świętego przygotowania. A dziś aniołowie zstępują z proroczymi słowami, abyś zrozumiała, że nie jesteś sama i że coś wielkiego porusza się za kulisami twojej historii. Twoja dusza pragnie odpowiedzi i wiem, że nieraz pytałaś siebie o sens tylu rozminięć. Lecz córko światłości, wszystko to było boskim planem, w którym każdy szczegół, nawet ból, został dopuszczony, aby doprowadzić cię dokładnie do miejsca, w którym teraz jesteś. Czas oczekiwania zaczyna się łamać, a przed tobą wznosi się nowy czas. Pojawi się w twoim życiu mężczyzna w sposób niespodziewany. Nie patrz na niego tylko ziemskimi oczami, bo jego rola wykracza poza to, co widać. Niesie w sobie misję bycia narzędziem boskości, kimś, kto przyniesie odpowiedzi, które twoja dusza już przeczuwała. Aniołowie nazywają go posłańcem sprawiedliwości, ale jego obecność będzie czymś więcej, znakiem celu zestrojonego z niebem. Nie lękaj się znaków, bo będą się powtarzać, aż cała twoja uwaga skupi się na nich. Słuchaj sercem, a poczujesz prawdę pulsującą w tobie, nawet jeśli twój umysł będzie wątpił. To, co ma się wydarzyć, nie dotyczy logiki, ale przeznaczenia i objawienia. Jesteś wybrana, by przeżyć coś, czego wiele nie zrozumie, i dlatego głos aniołów przychodzi do ciebie osobiście. Jest sekret zachowany tylko dla ciebie, coś, co zostanie objawione we właściwym czasie i rzuci światło na decyzje, które musisz podjąć. Twój duch jest podnoszony na wyższy poziom zrozumienia. To może budzić zdziwienie, bo ludzie wokół ciebie być może nie dostroją się do twojej nowej częstotliwości. Nie martw się, bo to, co jest dla ciebie, nikt nie zdoła odebrać. To, co niebo ci przekazuje, jest chronione skrzydłami boskości. Widzę twoje niepokoje i wiem, że pragniesz zrozumieć każdy szczegół. Ale są rzeczy, których nie można objawić od razu, bo piękno tkwi w każdym kroku, w każdej potwierdzającej się oznace. Nie spiesz się, córko, bo to, co twoje, już zostało zapisane. Obietnica, która otwiera się przed tobą, jest głęboka i prawdziwa. To nadchodzące spotkanie będzie przełomem. Pojawi się pełne tajemnicy, ale i jasności.
Jakby twoje serce, patrząc na tego mężczyznę, od razu rozpoznało to, na co twoja dusza zawsze czekała. Aniołowie pokazują mi, że twoje serce zostało przygotowane, by kochać w sposób czysty, wolny od cieni przeszłości. Każda rana, którą uważałaś za wieczną, jest przemieniana w siłę i ta siła pozwoli ci przyjąć nowe, które zbliża się ku tobie. Wokół twojej drogi pojawia się energia sprawiedliwości i prawdy. To oznacza, że wszystko, co wcześniej wydawało się chaosem, zacznie się układać. To, co było cieniem, stanie się światłem, a to, co było wątpliwością, stanie się odpowiedzią. To jest czas, w którym zostajesz podniesiona, aby żyć tym, co niebo już nakreśliło. Nie zdziw się, jeśli życie zacznie przesuwać elementy w nieoczekiwany sposób. Zmiany mogą przyjść nagle, ale wszystkie mają jeden cel – doprowadzić cię do spotkania zaplanowanego przez Boga. Nic nie zdoła zniweczyć tego, co zostało ustanowione na tronie Najwyższego. Ukochana córko, twoja wrażliwość nie jest słabością, lecz darem. Ona będzie nicią przewodnią, dzięki której rozpoznasz prawdę, gdy stanie przed tobą. Twoja intuicja będzie twoim przewodnikiem, a poprzez nią aniołowie przemówią głośno, potwierdzając każdy krok. Ten, który przyjdzie, nie pojawi się tylko jako człowiek, ale jako odpowiedź. Jego obecność dotknie twojej istoty tak głęboko, że nie będzie miejsca na wątpliwości. Niebo już go przygotowało tak, jak przygotowało ciebie, aby to spotkanie było pełne i przemieniające. Nie noś lęków z przeszłości, bo nie mają one miejsca w przyszłości, która się otwiera. To, co nadejdzie, nie będzie powtórzeniem dawnych ran, lecz odnową, uzdrowieniem i wyzwoleniem. Twoja ufność musi być mocna, bo to wiara otworzy drzwi, które wciąż są zamknięte. W tej chwili czuję światło aniołów wokół ciebie, otaczających cię pokojem. Szepczą do twojego ducha, byś nie poddawała się, byś nie puszczała nadziei, bo to, co nadchodzi, będzie większe niż twoje najśmielsze marzenia. Jesteś dostrzegana, jesteś pamiętana, jesteś kochana. Niebo zna każdy szczegół twojego serca i dlatego odpowiedź już nie będzie zwlekać. Kiedy najmniej się spodziewasz, objawienie stanie przed tobą i będzie niemożliwe, by nie rozpoznać w tym ręki Boga działającej w twojej historii. Córko obietnicy, podnieś oczy i ufaj. Czas samotności jest łamany, a czas pełni zostaje uwolniony nad tobą. To, co przychodzi, nie jest tylko towarzystwem, ale przeznaczeniem, misją i prawdziwą miłością. Aniołowie pokazują mi, że twoje serce zabłyśnie w nowy sposób, jakby płomień został ponownie rozpalony w tobie. Ten blask będzie widoczny nie tylko dla ciebie, ale i dla wszystkich wokół. Zobaczą w tobie przemianę, jaką może sprawić boska miłość. A więc, moja ukochana, przygotowuję cię, byś przyjęła to, co już jest w drodze.
Trwaj mocno, bo każde słowo tu zapisane nie jest przypadkiem, ale znakiem. Spotkanie już zostało zapisane, a ty jesteś o krok od przeżycia tego, na co twoja dusza tak długo czekała. Moja ukochana, niebo tchnie w moje serce, że to, co nieoczekiwane, stanie się twoją największą niespodzianką. To, co nadejdzie, nie objawi się w sposób zwyczajny, lecz w drobnych gestach, które będą wyglądać na proste, a jednak poniosą w sobie ciężar wieczności. Każdy szczegół stanie się boskim kodem dla twojej duszy i rozpoznasz prawdę, zanim jeszcze padną słowa. Istnieje niewidzialna nić łącząca twoją historię z przeznaczeniem, które się zbliża. Tej nici nie mogą przeciąć ludzkie ręce, bo została utkana przez samego Stwórcę. Dlatego, gdy to, co niespodziewane, zapuka do twoich drzwi, nie odrzucaj tego, bo przyjdzie niosąc to, co twoja dusza w ciszy już przeczuwała. Aniołowie pokazują mi, że twoje serce jest przygotowywane na spotkanie, którego nie mierzy się czasem, lecz intensywnością. Nie będzie to coś przemijającego, ale znak, który podzieli twoje życie na przed i po. Poczujesz, że każdy krok aż dotąd prowadził cię właśnie do tego punktu. Tajemnica, która otacza to objawienie, jest również dowodem, że niebo troszczy się o ciebie z wielką pieczołowitością. Gdyby wszystko zostało odsłonięte od razu, utraciłoby piękno sakrum. Ale z każdym krokiem poczujesz w swojej duszy potwierdzenie, jak pieczęć rozgrzewającą twój duch. Nie dziw się, jeśli twoja codzienność zacznie się zmieniać, choć niczego nie planowałaś. Niebo porusza okoliczności, by stworzyć doskonałą scenę, jakby całe życie było sztuką napisaną specjalnie dla ciebie. A we właściwym momencie główna scena odsłoni się przed twoimi oczami. Ten mężczyzna, który nadejdzie, nie przychodzi jako przypadek, lecz jako odpowiedź. Nie pojawi się, by wypełnić pustkę, ale by obudzić w tobie to, co było uśpione. Jego obecność będzie iskrą, która obudzi część ciebie, czekającą jedynie na właściwe tchnienie, aby zakwitnąć. Droga córko, twoja duchowa wrażliwość będzie jak kompas. Znaki będą się mnożyć, a twoja dusza je rozpozna, nawet gdy twój umysł spróbuje wątpić. Dlatego ucz się słuchać cichych szeptów, bo właśnie w ten sposób aniołowie mówią do ciebie. Będą chwile, kiedy łajdę ci się to snem, lecz nie będzie. Będzie to rzeczywistość, jeszcze bardziej intensywna, niż mogłyby to sobie wyobrazić twoje myśli. To jest moc przeznaczenia, kiedy wreszcie się objawia. Nic nie zdoła się temu oprzeć, nic nie zdoła go zatrzymać. Niebo pokazuje mi, że to spotkanie przyniesie ze sobą głębokie osobiste objawienia. Nie tylko o nim, ale i o tobie samej. Rzeczy ukryte w twojej duszy wstaną, a ty dostrzeżesz, jak bardzo jesteś silniejsza, zdolniejsza i bardziej kochana, niż kiedykolwiek wierzyłaś. Jego rola w twoim życiu nie będzie jedynie ludzka, ale również duchowa.
Przyjdzie, by zestroić prawdy, które już nosiłaś w sobie, ale które potrzebowały klucza, by zostały aktywowane. A tym kluczem będzie On. Nie będzie tu pomyłki, bo jasność będzie tak intensywna, że nawet twoje lęki ugną się przed nią. Niebo wie, że twoja dusza potrzebuje pewności i dlatego każdy szczegół zostanie zaprojektowany doskonale, aby nie pozostała żadna wątpliwość. A jednak tajemnica pozostanie, bo piękno miłości tkwi także w nieznanym. Poczujesz, jak ciekawość płonie w twoim duchu i to utrzyma cię przebudzoną, uważną, gotową przyjąć to, co nadchodzi. Aniołowie szepczą, że ten moment jest o wiele bliższy, niż myślisz. Podczas gdy sądzisz, że jeszcze długo musisz czekać, niebo już poruszyło elementy, by wszystko wydarzyło się we właściwym czasie. Jesteś bliżej, niż wierzysz. Twoje życie nabierze nowych barw, jakby kolory, których nigdy wcześniej nie widziałaś, zaczęły malować twoją drogę. Każdy gest, każde spojrzenie, każde jego słowo będzie jak portal otwierający w tobie wszechświat, który od zawsze czekał, by go odkryć. I tak, umiłowana córko, trwaj w wewnętrznej ciszy, bo to właśnie w tej ciszy boskość tchnie największe odpowiedzi. Miej oczy szeroko otwarte, bo to, co nieoczekiwane, stanie się widzialne, a to, co dziś brzmi jak tajemnica, wkrótce objawi się przed tobą. Moja ukochana, posłuchaj, co niebo pokazuje mi w tej chwili. Zasłona wkrótce zostanie zgięta, a gdy opadnie, zobaczysz, że nic z tego, co wydarzyło się w twoim życiu, nie było na darmo. Nawet rozminięcia i oczekiwania miały ukryty cel, przygotowując cię na coś, co wykracza poza twoje pojmowanie. Nie dziw się, jeśli zaczną pojawiać się przypadkowe spotkania w miejscach, o których nigdy nie myślałaś. Te spotkania nie będą tylko przypadkami, lecz elementami wielkiej układanki, którą niebo układa przed tobą. Każda osoba, każde spojrzenie, każdy szczegół będzie częścią doskonałego planu. Był czas, gdy wszystko wydawało się ciszą, ale w rzeczywistości był to dźwięk anielskich skrzydeł poruszających się w twoją stronę. Teraz ta cisza zaczyna przemieniać się w ruch i poczujesz w sercu, że coś innego jest bliskie wydarzenia. Będziesz odczuwać znajomość, zanim jeszcze poznasz. Jakby twoja dusza miała wspomnienia, których twój umysł nie zna, a gdy staniesz przed nim, to rozpoznanie rozpali się w twoim duchu siłą objawienia. Aniołowie pokazują mi, że twoje życie zyska nowy kierunek, ale bez przymusu, bez pośpiechu, bez nacisków. Wszystko nadejdzie łagodnie, jak poranny wiatr, A jednak każdy krok będzie miał wieczną wagę, bo nie będzie prowadzony przypadkiem, lecz przeznaczeniem. On przyniesie ze sobą znak, który potwierdzi wszystko, co niebo już ci objawiło. Nie będziesz potrzebować wielu dowodów, bo serce rozpozna to, czego usta mogą nie umieć wyrazić. To pewność, która rodzi się w środku i której nikt nie będzie w stanie zgasić. Ukochana, twój duch był przygotowywany na tę chwilę. Każda łza, którą uważałaś za stratę, była tak naprawdę nauką, która cię wzmocniła. Dziś jesteś silniejsza, mądrzejsza i bardziej wrażliwa, by przyjąć to, co nadchodzi. Nic w twojej historii nie zostało zmarnowane. To, co nieoczekiwane, stanie się twoim największym darem. Przyjdzie jako ktoś, kto niczego nie planuje, lecz przyniesie w rękach klucze, które otworzą drzwi strzeżone w twoim sercu. To, co wcześniej wydawało się niedostępne, zacznie otwierać się przed tobą. Widzę, że twoje życie zostanie otoczone znakami tak wyraźnymi, że nawet ci wokół ciebie je dostrzegą. Niektórzy będą ciekawi, inni nie zrozumieją, ale ty będziesz wiedzieć, że to niebo potwierdza krok po kroku drogę, która została napisana tylko dla ciebie. To nie tylko o miłości, lecz o misji. Nadchodzące spotkanie niesie ze sobą siłę zestrojenia, jakby dwie oddzielne części w końcu spotkały się, tworząc kompletny obraz. Aniołowie szepczą, że twoja ufność będzie wystawiona na próbę. Pojawią się chwile, gdy wątpliwość będzie chciała wkroczyć do twojego serca, ale pamiętaj, światło jest silniejsze od cienia, a gdy boskość woła, nic nie zdoła zgasić blasku tego głosu. Czas twojego oczekiwania nie był karą, lecz przygotowaniem. Teraz możesz pojąć głębię tego, co zostanie ci dane. Niebo nie powierza wielkich skarbów temu, kto nie jest gotowy, a ty zostałaś uznana za godną ich przyjęcia. Wkrótce dziwne sytuacje zaczną się powtarzać. Sny, znaki, powtarzające się słowa od różnych osób. Wszystko to będzie potwierdzeniem tego, co aniołowie już ci tu objawiają. Nie lekceważ żadnego szczegółu, bo niebo przemawia także poprzez małe gesty. Twoja dusza jest przyciągana do tego spotkania niczym rzeka płynąca ku morzu. Nie da się zatrzymać tego przepływu, nie da się powstrzymać przeznaczenia. To, co ma być twoje, znajdzie do ciebie drogę, nawet jeśli będzie musiało przebyć pustynię. I tak, córko wieczności, pozostawaj czujna. Tajemnica otaczająca twoje życie jest jedynie zapowiedzią wielkiego objawienia. Jesteś o kilka kroków od bycia świadkiem tego, co zmieni wszystko, a każda sekunda do tego momentu będzie jedynie preludium tego, co niebo wkrótce ci poda.
Moja ukochana, poczuj w swoim sercu energię, która się zbliża, bo jest delikatna i potężna siła prowadząca cię ku czemuś, czego twój umysł jeszcze nie pojmuje. Każdy twój krok jest obserwowany, każda decyzja śledzona, a wszechświat sprzysięga się, by objawić to, co twoja dusza już zna w ciszy. Niebo pokazuje mi, że drobne przypadki zaczną stawać się wyraźnymi znakami. Słowa wypowiedziane przez obcych, nieoczekiwane gesty, przypadkowe spotkania, o wszystko będzie niewidzialną mapą wskazującą to, co wkrótce się objawi. Naucz się odczytywać każdy szczegół, bo są to wskazówki, które nigdy nie zawodzą. Będą chwile, gdy poczujesz, że cały świat sprzysięgł się na twoją korzyść. To nie będzie wyobraźnia, lecz odzwierciedlenie boskiego zestrojenia, które ustanawia się nad twoim życiem. Każde wydarzenie, nawet najprostsze, będzie miało wagę i znaczenie, którego twoje oczy jeszcze nie potrafią zmierzyć. Nie lękaj się intensywności uczuć, które nadejdą. Pojawią się nagle, jakby wiatr przynosił wspomnienie czegoś dawnego, a zarazem nowego. Emocja będzie tak silna, że twoja dusza zadrży, rozpoznając coś, co znała jeszcze przed narodzeniem. Ten, który się zbliża, nie przyjdzie w pośpiechu, ale jego przybycie będzie wyraźnie oznaczone. Poczujesz jego obecność, zanim go zobaczysz, jakby twoje serce już go oczekiwało. Nie będzie tylko towarzyszem, lecz znakiem, że niebo działa cicho na twoją korzyść. Aniołowie pokazują mi, że to, co nadchodzi, będzie przemieniające. Nie tylko zmieni twoje życie zewnętrzne, lecz obudzi w tobie uśpione części, ukryte talenty i odwagę, której jeszcze nie znałaś. Zobaczysz, że sama esencja twojej duszy zostanie poruszona. Pomiędzy wami pojawi się subtelny magnetyzm, niewidoczny dla ludzkiego oka, ale wyczuwalny dla tych, którzy potrafią słuchać sercem. Ten magnetyzm będzie dowodem, że coś większego, coś świętego aktywuje się na twojej drodze. Nie dziw się, jeśli tajemnicze wydarzenia zaczną się powtarzać. Słowa, spojrzenia, znaki, nawet sny splatające się ze sobą, o wszystko będzie potwierdzeniem, że życie nie porusza się przypadkiem, lecz według doskonałego planu wszechświata. Nadchodzący moment będzie pełen jasności, nawet jeśli wciąż będzie otoczony tajemnicą. Rozpoznasz ukryte prawdy, znajdziesz odpowiedzi, których zawsze szukałaś, i zrozumiesz, że to, co wydawało się odległe, zawsze było blisko, czekając jedynie na twoją uwagę. Będą dni, gdy poczujesz niepokój zmieszany z pokojem, jakby twoja dusza już wiedziała, że coś wspaniałego ma się wydarzyć. Ta dwoistość będzie znakiem, że przemiana nie jest tylko zewnętrzna, lecz wewnętrzna, obejmując każdą komórkę twojego jestestwa. Ukochana, naucz się ufać subtelnym znakom. Gest, zdanie, a nawet powtarzający się 3 razy przypadek wystarczą, by potwierdzić, że idziesz właściwą drogą. Niebo używa dyskretnych środków, ale jego precyzja jest nienaganna.
Jego rola w twoim życiu nie będzie tylko obecnością, lecz objawieniem. Przyniesie lustra, ukaże odbicia tego, kim jesteś i kim możesz być. Każde spotkanie, każde słowo będzie kluczem otwierającym wewnętrzne drzwi, które długo czekały. Twoja wiara będzie kluczowa w tym okresie. Im bardziej zaufasz, tym wyraźniejsze będą znaki. Wszechświat ceni serca wierzące, dusze pozostające niezłomne wobec niewidzialnego i to zapewnia, że objawienie dotrze w pełni i w całości. Czuję, moja ukochana, że będą chwile, gdy ciekawość będzie tak silna, że zapragniesz przyspieszyć czas. Ale boska tajemnica jest doskonała. Każdy moment oczekiwania ma swój cel, a każda sekunda przygotowuje cię do pełnego przyjęcia tego, co nadchodzi. I tak, droga córko, bądź czujna. Jesteś bliska doświadczenia czegoś, co przekracza wszelkie oczekiwania, a każdy krok aż do tego momentu będzie cichym tańcem między twoją duszą a przeznaczeniem, prowadzonym przez niewidzialne ręce nieba, które nigdy się nie mylą. Moja ukochana, poczuj, jak coś zbliża się do twojego serca, ciche i potężne. Jest siła, której nie można zobaczyć oczami, ale którą twoja dusza natychmiast rozpoznaje. Każdy twój krok odbija się echem w tym ruchu, przygotowując cię do przyjęcia tego, co od dawna zostało obiecane. Wszechświat zaczyna sprzysięgać się w tak subtelnych detalach, że będą wydawały się małymi przypadkami. Uśmiech, słowo, spojrzenie, które umyka innym, ale w twojej duszy świeci jak latarnia, potwierdzając, że przeznaczenie się wypełni. Stała żadna wątpliwość, co nadchodzi. Będą chwile, gdy ciekawość zapłonie w twoim sercu, a niepokój spróbuje cię opanować. Ale droga córko, właśnie w tym stanie magia się intensyfikuje. Im większe oczekiwanie, tym wyraźniejszy będzie oddech boskości, gdy objawienie się spełni. Nie przyjdzie jedynie jako obecność, lecz jako katalizator przemiany. Jego przybycie obudzi w tobie części, które od dawna czekały na iskrę. Całe twoje życie zorganizuje się na nowo i dostrzeżesz, że nic nie będzie takie jak wcześniej, bo wprowadza się coś wyższego. Ten, który się zbliża, przyniesie wibrację dotykającą każdej części twojej istoty. Nie będzie to tylko zgodność, lecz energetyczne połączenie, które przekracza czas i przestrzeń. Poczujesz, że cały wszechświat pochyla się, by stworzyć to spotkanie. Wkrótce zaczniesz dostrzegać wzorce, które wcześniej uchodziły uwadze. Powtarzające się słowa lub gesty, spojrzenia spotykające się przypadkiem, znaki pozornie zbyt małe, by je zauważyć, a wszystkie wskażą, że niebo potwierdza właściwą drogę dla ciebie. Nie dziw się, jeśli twoje życie zacznie przyspieszać. Wydarzenia, które wydawały się odległe, pojawią się szybko, a wszystko ułoży się jak kawałki puzli, które twoja dusza już znała. Przeznaczenie wkrótce się objawi i będzie nieomylnie rozpoznawalne. Twoja intuicja będzie twoim najpotężniejszym sprzymierzeńcem.
Gdy wątpisz, zwróć wzrok do wewnątrz i poczujesz właściwy rytm. To niewidzialna nić łącząca twoją duszę z tym, co nadchodzi, i nic nie może zakłócić dokładności tego boskiego ruchu. Aniołowie szepczą, że to połączenie przyniesie jasność w sprawach, które wcześniej wydawały się zagmatwane. Jego obecność będzie działać jak lustro, ujawniając ukryte prawdy w tobie, budząc odwagę, pewność siebie i klarowność. Będą dni, gdy życie łajde się zsynchronizowane, jakby każdy detal był zaplanowany, by doprowadzić cię do niego. Nawet pozornie małe wydarzenia będą miały znaczenie, które tylko twoja dusza będzie w stanie odczytać. Ukochana, poczujesz, że wszystko wokół ciebie jest cichym świadkiem tego, co nadchodzi. To nie wyobraźnia, to dowód, że wszechświat wyrównuje okoliczności i ludzi, by stworzyć perfekcyjny moment, w którym nic nie będzie przypadkowe. I tak, pozostawaj w pełnej uwadze, bo każdy moment do objawienia tego spotkania będzie preludium objawień. To, co teraz wydaje się tajemnicą, wkrótce stanie się światłem, a twoja dusza, nawet nieświadomie, jest już gotowa, by je rozpoznać. Moja ukochana, poczuj, jak każdy moment zbliża się teraz do swojego szczytu. To, co wydawało się odległe i niewidzialne, zaczyna nabierać kształtu, a twoja dusza dostrzeże znaki tak subtelne, jak potężne. Każdy gest, każde słowo, każda chwila będzie przypomnieniem, że niebo nieustannie działa, by prowadzić cię ku temu, co jest przeznaczone. Nadchodzące spotkanie nie dotyczy jedynie okoliczności, lecz wewnętrznych przemian. Dotknie twoich najgłębszych uczuć i otworzy drzwi, które wcześniej pozostawały zamknięte, ujawniając odpowiedzi, których twoja dusza szukała w ciszy. Poczujesz natychmiastowe rozpoznanie, jakby twoja istota wiedziała, że ten moment zawsze istniał. Utrzymuj swoje serce otwarte, a umysł czujny, bo znaki będą się mnożyć, a ty będziesz wiedzieć, jak je odczytać. Każdy szczegół, choćby najmniejszy, będzie dowodem boskiej troski o twoje życie. To, co dziś jest tajemnicą, jutro stanie się jasnością, a ty zrozumiesz, że każdy krok dotąd miał święty cel. Dziękuję, że pozwalasz, aby te słowa dotknęły twojego serca. Potwierdź, że otrzymałaś tę wiadomość, mówiąc: wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. Pamiętaj, aby subskrybować nasz kanał, włączyć dzwoneczek powiadomień i pozostawać czujną, bo aniołowie będą nadal przynosić objawienia i znaki w kolejnych filmach, prowadząc cię z miłością i troską. Nigdy nie zapominaj, że twoja obecność tutaj jest istotna. Każdy film jest mostem między twoim sercem a mądrością aniołów. Bądź czujna, moja ukochana, bo to, co nadchodzi, jest zaproszeniem do przemiany, zaufania i boskiego połączenia, które towarzyszy ci w każdej chwili twojego życia.